W miesiącu sierpniu zeszłego roku na sesji Rady Miasta Państwo podjęliście uchwałę, w której zmieniającą budżet, w której niewykorzystane środki za rok dwa tysiące dziewiętnasty w wysokości miliona osiemdziesięciu siedmiu tysięcy ośmiuset dziewięćdziesięciu dwóch złotych zostały, o, to, o tą kwotę zostały zwiększone wydatki, nie dochody, wydatki w pozycji dotyczącej gospodarowania odpadami. Stąd po prostu jak gdyby, mimo że nie były, że wpływy nie pokryły nam wydatków, dzięki tym niewykorzystanym środkom mogliśmy po prostu zrealizować płatności związane z kosztami gospodarki odpadami.
To podkreślane w interesie mieszkańców Sanoka. Tylko, proszę Państwa, sa, mieszkańcy Sanoka to, to również jest miasto, to jest miasto, a miasto to jest budżet. I tutaj to, co już podkreśliłem, jest to jeden z takich obszarów, gdzie ustawodawca jednoznacznie powiedział, że no, tego typu wydatki budżetowe muszą beneficjenci pokrywać w całości. Dlatego też y, jeszcze zanim zwrócę się do Państwa z takim jako skarbnik, bo tak naprawdę w momencie podjęcia tej uchwały Państwo o niej zapomnicie, natomiast no, ja będę cały czas musiał monitorować i, i obserwować, jaki to skutek będzie mieć nie tylko dla obecnego budżetu, dla, do wydat-, dla wydatków bieżących, ale jaki to będzie mieć wpływ na ewentualnie wyliczenie wskaźnika zadłużenia rocznego w przypadku, gdy te wydatki bieżące nam wzros-, wzrosną, jak to wpłynie ewentualnie na możliwości bilansowania się następnego budżetu. Ja w styczniu już myślę o grudniu, o październiku, proszę Państwa. Ja tylko jeszcze przypomnę, bo tutaj też dużo mówiło się o tej karcie dużej rodziny, o tej uldze, która została zmniejszona. Ja myślę, że musimy tutaj odpowiedzialnie popatrzeć na kompleksowo, na nie tylko na ulgi wynikające z gospodarki odpadami, ale również i na całą działalność tak zwaną, powiedzmy, socjalną tutaj budżetu miasta. A tylko przypomnę, że w tej chwili sam budżet Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej stanowi jedną trzecią wydatków bieżących. Jeżeli nawet odejmiemy z tego wszystkie dotacje po stronie dochodów i wpływów, bo one się muszą bilansować, czyli to, co dostajemy w formie dotacji, to i tak zostaje ponad dziesięć milionów złotych na działalności socjalnej, gdzie pokrywamy te wydatki już z własnych środków. Jest to przyrost rok do roku. Przypomnę, że w osiemnastym roku było, była to kwota niewiele ponad osiem milionów złotych, a w tej chwili na dwudziesty pierwszy rok jest to ponad dziesięć milionów złotych. Też, proszę Państwa, musimy powiedzieć otwarcie, że ulgi mieszkańcy Sanoka mają chociażby w dopłatach do wody i, i kanalizacji. Jest to ten milion, o którym była już tutaj mowa. Inne miasta rezygnują z tego, ponieważ nie są w stanie takich dopłat realizować. I trzecia pozycja jeszcze, ja to traktuję również jako pewnego rodzaju ulga dla korzystających z komunikacji miejskiej, a w większości to są mieszkańcy Sanoka. Mianowicie w tej chwili, uwzględniając wszystkie wpływy związane z komunikacją miejską, czyli wpływy z biletów, z umów podpisanych z, z gminami, który, którym świadczymy te usługi, a wydatki, które ponosi przedsiębiorstwo komunikacji miejskiej, to my dodajemy do, w tym obszarze, ponosimy, jak gdyby finansujemy dodatkowo jeszcze dwa miliony trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy, bo tyle, tyle jest, taka jest różnica między wydatkami komunikacji miejskiej a dochodami, które osiągamy. Jeżeli by tak to podsumował, jeszcze wziął pod uwagę kartę dużej rodziny, z której korzystają sanoczanie na naszym ośrodku, jeżeli chodzi o Centrum Rehabilitacji i Sportu, to jest następne ponad sto tysięcy złotych. Dlatego bardzo proszę, zwracam się do Państwa tutaj, można powiedzieć, z apelem jako skarbnik, żeby pańska, Państwa decyzja była tutaj bardzo obiektywna i tutaj no, rzetelna pod tym względem, żebyście Państwo po prostu po, popatrzyli na całość, nie tylko na, na jakiś wycinek tego, tego problemu. Bo tak naprawdę, jeżeli my tej uchwały nie podejmiemy, to problem zostanie, bo w pewnym momencie my i tak musimy zbilansować, żeby, żebyśmy z budżetu po prostu nie dodawali, jeszcze nie finansowali tego obszaru. A problem byłby może mniejszy w tym roku, gdybyśmy w ubiegłym roku podwyższyli stawkę, gdzie mówiło się o kwocie dwudziestu siedmiu złotych, takiej urealnionej, ona została na dwadzieścia trzy złote. I dlatego, jeżeli nie urealnimy w tej chwili tej kwoty stawki do wysokości ponoszonych wydatków w budżecie, problem zostanie na przyszłość i on będzie, można powiedzieć, narastał, bo najgorzej to, ja mam takie zdanie osobiste, że jeżeli społeczeństwo się przyzwyczai do pewnych dobrych rzeczy, najlepiej to najlepiej było, gdybyśmy za nic nie płacili, ale wszyscy się przyzwyczajamy do, do tych wszystkich dobrych rzeczy i trudno nam potem z tego zrezygnować. Natomiast życie kosztuje. Tym bardziej, że mówię, Na, na początku nie mamy możliwości, żebyśmy nie mogli zbilansować tutaj po stronie dochodów i wydatków gospodarki w obszarze odpadów komunalnych. Dlatego też bardzo proszę jeszcze raz Państwa o pozytywną decyzję, żebyśmy mogli to w trakcie roku realizować. Natomiast rok
Z tych nieruchomości zostało odebranych około sześciuset, sześciuset ton tych odpadów. Koszt odbioru i zagospodarowania w roku dwa tysiące dwudziestym za jedną tonę wynosi siedemset czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy. Natomiast po przetargu, który był w miesiącu grudniu zeszłego roku, za jedną tonę odbioru tych odpadów zaproponował wykonawca stawkę tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć złotych trzydzieści sześć groszy. Szacujemy, że tych odpadów z nieruchomości już w tym roku tylko zamieszkałych zostanie odebranych około pięciuset ton, czyli jest to znaczny wzrost w stosunku do wydatków, które ponieśliśmy w roku ubiegłym. Na, na, na pewno też na wzrost stawki wpłynął koszt funkcjonowania gminnego punktu zbiórki odpadów segregowanych. Według wstępnego rozliczenia rekompensaty za dwa tysiące dwudziesty rok w gminnym punkcie zostało za, zagospodarowanych pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem ton odpadów segregowanych, natomiast przy kalkulowaniu rekompensaty, którą otrzymaliśmy we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, gminny, no założenie było takie, że w gminnym punkcie zostanie zagospodarowanych cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwie tony. Stąd y, musimy po prostu uiścić operatorowi fakturę tak zwaną wyrównawczą, która obciąża tegoroczny budżet. Y, Jak Państwu tutaj y, pokrótce, y, po, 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 pokrótce zaprezentuję podstawowe składowe, które wpływają na, na kalkulację tej stawki zaproponowanej w uchwale. Czyli tak jak, jak Państwu tutaj wcześniej mówiłam, za, za, z, z opłat pobieranych z tytułu gospodarowania odpadami pokrywane są koszty między innymi administracji. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w budżecie zaplanowana jest kwota sześćset piętnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt złotych. Oprócz kosztów płac i pochodnych dla pracowników zajmujących się gospodarką odpadami, kwota ta obejmuje również koszty edukacji ekologicznej, szkolenia pracowników, jak również Koszty monitoringu nieczynnego składowiska przy ulicy Stróżowskiej. Następną pozycją, która wpływa na koszty, to jest funkcjonowanie gminnego punktu zbiórki odpadów segregowanych. Szacujemy, że po zmianie systemu, czyli wyłączeniu z systemu nieruchomości niezamieszkałych, do gminnego punktu mieszkańcy oddadzą dwa tysiące czterdzieści pięć ton odpadów segregowanych. I rekompensata, którą nam przełoży, przedłożył operator na ten rok za funkcjonowanie gminnego punktu, będzie wynosić milion sześćset dwadzieścia trzy tysiące złotych. Oprócz tego do tych kosztów zostały doliczona część tej faktury właśnie wyrównawczej za rok dwa tysiące dwudziesty oraz faktura z zeszłego roku, która obciążyła nam tegoroczny budżet. Czyli to jest łączna kwota, która, która będzie dotyczyć gminnego punktu, to jest dwa miliony pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Następnie
Rok, czyli żyjemy w tej epoce i w tym wieku. Ja bardzo dziękuję za wypowiedź Agnieszce radnej. Tak samo się wypowiadałam, o, długa była moja wypowiedź i nawet przerwałam kolegów, kolegom wypowiedzi. Popieram kartę dużej rodziny pięćdziesiąt procent. Jedna złotówka, no chociażby, no to, to, to jest bardzo malutko, no ale, ale gdzieś tam groszem wesprzemy naszych mieszkańców. I jeszcze taka właśnie piękna maksyma, że my, radni Rady Miasta,